To, na co czekała cała Polska, ślub Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego stał się faktem. dwudziestego piątego października para powiedziała sobie sakramentalne tak, a uroczystość była pełna emocji, białych kwiatów i blasku fleszy. Jednak jedno pytanie nie dawało spokoju fanom. Co na to Marcin Hakiel? Były mąż Cichopek przez długi czas milczał, ale teraz przerwał ciszę. W rozmowie z dziennikarzem telemagazynu zareagował z pełnym spokojem i ironią. Mnie to nie rusza. Co tam można życzyć? Wierności, wolności. Niech się bawią, powiedział, wywołując śmiech reportera. Te słowa momentalnie obiegły internet, a fani uznali je za wyjątkowo wymowne. Co ciekawe, obecna partnerka Hakiela, Dominika Serowska, również została zapytana o młodą parę. Odpowiedziała krótko, ale dosadnie. Nie. Po burzliwym rozwodzie z Cichopek, Marcin Hakiel zbudował nowe życie i dziś skupia się na pracy, pasji oraz nowym związku. Choć nie obyło się bez emocji, widać, że tancerz z dystansem i humorem podchodzi do przeszłości. Fani komentują: klasa, wreszcie spokój po latach burzy.